Kurde. O co chodzi? Eldo, Eldo. To dobrze, że jesteś Remi. Lagi. To chyba oni... Kwak, kwak, kwak. Ja ludzie nie wiem. Nie wiem, jakoś do 21 max. Chyba że mi przestanie ladżyć. Nie wiem, gdzieś tak z 20 minut max, Remi. Mi przestanie ladżyć. <laughs> A co chcesz? Jak zmienić konto na yty? Ladżyć. Widmowe wzgórza mam odwiedzić. Nie gram. <laughs> Dobra, może mi przestanie ladżyć. Udostępnienia? No mam nadzieję, mordo. <laughs> Ja przez chwilę czatu nie będę ten. Ja przez chwilę czatu nie będę czytał. No, na innym koncie. <coughs> Nie, to znaczy na tym samym koncie, ale na innym tym.
Jak Pomóżcie, bo brat zrobi tak, że
Ja wiem, jak to zrobić, tylko bym musiał... Jej, a do kogo, Remiś? Ja wiem, jak to zrobić.
Jak?
Tylko bym musiał do ciebie przyjść, bo to jest strasznie skomplikowane.
Może róbmy obydwoje to. Tam sobie zmienisz. A to trudne jest, czy łatwe?
Do Emilki i innych. Okej.
Dawaj po tej grze spróbujemy.
Tu! Tu! Albo nie. Albo nie.
No dawaj po tej...
Ale nie, bo tego nie da rady tak jakby wyjaśnić. Tu! Bo ja chciałbym, żeby dobiegli, no bo strasznie mało osób na streamie. Jedna osoba. Nie powala, nie podoba mi się to.
Honey, honey.
Kurde. Ludzie, wy widzicie, jak mnie cofa? Wy to musicie widzieć.
Lubię banany, słuchajcie. Lubię banany, banany, banany. Nie krzycz!
Przerwany. Zamknij się. Sam nie umiesz nagrywać.
Robi się profesjonalnie. Bierzesz lupę na pada i nagrywasz.
Na pewno od kiedy?
Nagrywam.
It's me. Aha, zlutowałeś dwa domki.
Ej, chodź tu zobaczyć, jak się
Chodź zobaczyć, jak ja się kąpię. Zobacz, jak się oblewam, chodź.
Przyjemną się nie.
Ja cię widzę przez ściany. Misiek, teraz moja kolej. To moja zona. Ja się oblewam, ciebie też obleję. Ciebie też obleję. O, zobacz. Widzisz? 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 Widzisz?
Ale zostało tam, nie jest.
O kurde, ne, to się nie stało, ne.
I to na przykład
To jest żart. Remi, jeszcze nie dobiegli. Remi, napisz na czacie, jak jesteś aktywny. Ciągle mam...
zrób tak jak
To podłącz szybko telefon. Bym ci dał ładowarkę, ale nie mam. Bo Remi będzie musiał wyłączyć live'a, bo ma 3% baterii w telefonie.
Gdzieś na Znaczy nie ma. Bo jak skończysz, to znów
Elo, elo, 323 20. No elo, elo, mordo.
Jest na YouTubie, a ją ogląda streama.
Jedna osoba.
Miałem jak masz na imię?
Ale nie, ale wszyscy wiedzą, jak mam na imię. Wiem, wiem, Remiś. O nie, Fortnite. Już wszyscy wiedzą o tym. O co ci chodzi? Co? Kurde, trochę krzyknąłem, a siostra śpi. Ale ta grzeczniejsza, nie ta, która mi playa wyłączyła XD. Typy! Oberwał za 25-1. Ja, XD. Zaczekaj, zaraz dojdę. Okej. Czy ty właśnie chlejesz? Grażyna znowu? Uwielbiam... Ej, wolisz pomidorka czy burgerka? No, tutaj przy sklepie Noms. A Antek mówił, że wolisz hamburgerka. Antek mówi, że pomidorek jest do dupy. Chodź, zobacz, też tak umiemy. Podbijamy ich. Też tak umiem. Są. Kurde. No ale wszędzie tutaj są. Zobacz, tutaj się budują, tam są. Muszę skończyć streama, elo. Elo ludzie, 3, 2, 0, elo, elo.